Jak pogodzić się ze stratą bliskiej osoby? Jak zostawić to za sobą i ruszyć dalej? Każdemu jest przykro z powodu utraty bliskiej osoby. To jest jeden z powodów, dla których cieszę się, że w pierwszym liście do Koryntian w rozdziale 15 Paweł pisze, że śmierć jest ostatnim wrogiem. Mam dość słuchania ludzi, którzy mówią, śmierć jest tylko częścią natury, więc po prostu to zaakceptuj. Nie, ja tego nie akceptuję. Nie akceptuję śmierci. Jestem przeciwny śmierci i jestem za życiem. I to właśnie Jezus powiedział. Przyszedłem, abyście mieli życie wieczne i mieli je w obfitości. Drugi punkt. W całej tej historii utraty bliskiej osoby są dni, kiedy jest ok, ale są dni, kiedy jest bardzo źle, kiedy bardzo się złościmy. Dlatego musimy być bardzo cierpliwi wobec siebie. Musimy mieć miłość do siebie w trudnych chwilach, a utrata bliskiej osoby jest najtrudniejszą chwilą. Teraz myślę, że nie ma osoby, która w tym momencie nie pomyśli o przynajmniej jednej straconej osobie. Jeśli ktoś myśli, że ma łatwą odpowiedź na to pytanie, to jest wariatem. Szczera odpowiedź brzmi nie wiem. Nie wiem, dlaczego zdarzyła się twoja czy moja tragedia. Nie wiem, dlaczego Bóg do tego dopuścił. Ale właśnie dlatego musimy mieć wobec siebie cierpliwość i miłość. Musimy być oddani wobec siebie nawzajem, gdy przechodzimy przez te bolesne i trudne momenty. Trzeci punkt to czym jest pocieszenie? Pocieszeniem jest obecność, więc bycie razem jako rodzina jest kluczowa. A jeszcze ważniejsza jest obecność Boga z nami, obecność Jezusa Chrystusa. Wtedy wszystkie trudne rozmowy i odpowiedzi stają się naprawdę praktyczne. To nie jest kwestia dobrej odpowiedzi na trudne pytania. Jest to kwestia obecności. Potrzebuję Cię, żebyś był ze mną, bo cierpię. Kochałem osobę, którą straciłem i to jest straszne. Teraz nagle wiara staje się naprawdę osobista, bo jest to kwestia, czy znam obecność Boga. Każdy z wierzących, niezależnie od wieku, powinien codziennie nad tym pracować, aby poznać obecność Boga. Bo to naprawdę jest trudne. I kiedy ktoś przechodzi przez trudny czas, a ty myślisz, że tak naprawdę ta osoba nie ma prawdziwej wiary, to proszę cię, co za bzdura. Istnieje takie coś jak depresja, załamanie i samotność. I tak teraz poznaliśmy Chrystusa i znajduję wielką pociechę, że w liście do Filipian w 3 rozdziale, w 10 wersecie Paweł pisze: obym go poznał, obym poznał moc Jego zmartwychwstania, jak też wspólnotę Jego cierpień i był podobnie ukształtowany Jego śmiercią. Pamiętajcie, że czcicie cierpiącego Boga, którego przybito do drewnianego krzyża, abyście mogli połączyć się z tym Bogiem, a Bóg może połączyć się z tobą. On jest cierpiącym Bogiem i ostatecznie mamy rozwiązanie na cierpienie.
Przeżyjemy dobre czasy, ale przeżyjemy też trudne chwile w tym życiu, przez które wielu z nas właśnie teraz przechodzi. Więc mamy jednak ostateczne rozwiązanie cierpienia i śmierci. A tym rozwiązaniem jest życie wieczne w niebie, gdzie nie będzie już martwych narodzin, nie będzie chorób nowotworowych, niewydolności serca, nigdy więcej nie będzie małych dzieci wtrąconych do wczesnych grobów w wyniku absurdalnych wypadków samochodowych, ale życie wieczne w obecności Boga. Tak więc chodź, mój ateistyczny, agnostyczny przyjacielu, chodźmy do szpitala, chodźmy do pokoju, w którym leży ciało dziecka niszczone przez nieuleczalnego raka. Co zamierzasz zrobić? Zamierzasz machać pięścią przed Bogiem i obwiniać Boga? To wymówka, niewłaściwie ulokowana wina. Jako naśladowca Chrystusa przejdę na drugą stronę łóżka i też będę trzymał to dziecko za rękę i starać się je pocieszyć, ale w Jezusie Chrystusie mam cierpiącego Boga, który krzyczy o śmierci, o ludziach pogrążonych w żałobie, którzy chcą nas pocieszyć i otoczyć ramionami. To, mój przyjacielu, jest rozwiązaniem bardzo realnego problemu cierpienia i śmierci. Jezus Chrystus.